Hej, hej, tutaj lyllaine, a witam Was dzisiaj w filmie, w którym będziemy sobie układać, organizować moje wszystkie ubranka dla figurek. A mam ich naprawdę sporo, także zakupiłam różne organizery i dzisiaj będziemy układać do takiego bardzo fajnego organizera Steadiego, który bardzo uwielbiam i tak, żeby były jakoś fajnie posegregowane. No więc zaczynamy. Wzięłam tutaj jeszcze moją główną modelkę, która właśnie jest tak ubrana ze względu na dzisiejszą okazję. I w tym momencie przy okazji chciałabym Was zaprosić na mój profil na Instagramie, gdzie wstawiam zdjęcia ubranek i nazwa to Little Fashion L P S. Będzie mi bardzo miło, jak wpadniecie i zostawicie coś po sobie. Moje konto tam rozwija się naprawdę wolno, ale no nie jestem niestety najlepsza w takie wstawianie postów na media społecznościowe. A więc tak się prezentuje ten organizer, jest jeszcze nowy, także otwieram go i zaraz będziemy wkładać ubranka. Kupiłam go w Tedim za dwadzieścia pięć złotych i naprawdę uwielbiam go i szczerze Wam polecam. I tak, on właśnie polega na tym, że są osobne pojemniki z pokrywką, które, które można sobie zdjąć, otworzyć. No i właśnie to jest fajne, że możecie właśnie tak przechowywać w tych miejscach na te, jakby w tych półeczkach, albo możecie też wyjąć te pojemniki i trzymać je osobno, a na przykład poustawiać sobie na tych figurk, na tych miejscach figurki. Zatem zacznijmy sobie od wszystkich kokardek zwykłych i właśnie w pierwszym pojemniku będą same kokardki zwykłe. Ja je tak nazywam, a są to po prostu takie kokardki z takim zwykłym wzorem.
Jako drugie są kokardki szerokie, czyli takie y, złapane na nitkę oraz takie inne wymyślne z jakimiś ozdobami. Następne są opaski, kwiatki oraz takie większe kokardy, a no i jeszcze tiule. Teraz rozpoczynając spódniczki, jako pierwsze to spódniczki ze wstążki, takie proste, rozmiar takiej mini, jakby to przerzucić na ludzkie. Osobno spódniczki takie midi, myślę, czyli takie troszkę dłuższe. Osobno dałam koronkowe spódniczki oraz takie mini midi, ale takie z jakimiś ozdobami. Tutaj spódniczki oraz całe outfity z koronkowej wstążki razem z naszyjnikami, żeby już od razu było łatwo ubrać i nie szukać tego osobno. Tiulowe spódniczki są następne, czyli po prostu zszyte z takiej tiulowej tasiemki. Dalej takie długie spódnice, niektóre koronkowe i jakieś tam inne, bardziej y, wymyślne, tak powiedzmy, jakimiś ozdobami lub y, dwukolorowe. Oraz już ostatnie ze spódnic, czyli takie mm, satynowe oraz tiulowe, takie wielkie spódnice.
Teraz coś innego, bo ubranka typowo na zimę, czyli czapki, szaliki, nauszniki oraz nawet dwie kurtki. W następnym pojemniku również będzie ciąg dalszy zimowych ubranek, czyli nauszniki oraz inne czapki, czyli cylindry, jakieś berety i takie tam. No dobra, to był już ostatni pojemnik, także ja jestem zadowolona. Wszystkie ubranka są fajnie posegregowane, łatwo jest znaleźć, no i na pewno jeszcze będę robić w przyszłości, albo w sumie to cały czas jakieś nowe robię, także będę tam je dokładać. No i nie jest to mój jedyny organizer na ubranka, bo jeszcze osobno trzymam inne, ale no ten jest taki główny i z moimi prywatnymi dla mnie, dla moich figurek ubrankami. Osobno w innym organizerze trzymam takie z kolekcji ubranek, które wstawiam na Instagrama, oraz osobno jeszcze trzymam takie, z których robię zestawy na Vinted i które właśnie sprzedaję. Mi ten film się bardzo fajnie nagrywało i jestem z niego zadowolona, także dajcie znać, co wy myślicie i no, jestem otwarta na wasze komentarze. Czy podoba wam się taki typ filmów oraz co byście może chcieli zobaczyć w następnych. A więc ja się już z wami żegnam i pa pa!